Witam ze słonecznego Mielna. Jesteśmy w top inwestycji na polskim wybrzeżu. Dune Resort Mielno. To tu wszystko się zaczęło. Mam na imię Ania i pokażę Ci więcej. Zapraszam. Jesteśmy w jednym z kilku penthouse'ów, do których dojedziemy prywatną windą.
Zapraszamy do miejsca, gdzie luksus spotyka się z naturą. Gotowe, nowoczesne apartamenty położone tuż przy nowej, szerokiej plaży i nadmorskiej promenadzie. Każde wnętrze zostało starannie zaprojektowane i wykończone z dbałością o najmniejsze detale. Wszystkie lokale posiadają status mieszkalny, coraz rzadziej spotykany nad polskim wybrzeżem, szczególnie w tak prestiżowej lokalizacji. To idealna propozycja zarówno dla osób poszukujących drugiego domu nad morzem, jak i dla inwestorów myślących o bezpiecznym i atrakcyjnym wynajmie. Obiekt wyróżnia się architekturą na najwyższym poziomie, trudną do odnalezienia wśród nowo powstających inwestycji. Mieszkańcy mają dostęp do całorocznej prywatnej strefy wellness, obejmującej basen, jacuzzi, saunę, brodzik dla dzieci oraz siłownię. Komfort codziennego życia podnosi również eleganckie bistro z autorską kuchnią, sezonowa restauracja z widokiem na morze, strefa symulatorów, animacje dla dzieci, wypożyczalnia rowerów oraz sklep. Całodobowa ochrona, reprezentacyjna recepcja, przestronne lobby oraz perfekcyjnie wykończone części wspólne dopełniają prestiżowego charakteru całego kompleksu.
Jeśli zainteresowała Cię ta inwestycja, sprawdź dostępne apartamenty w sprzedaży właśnie u nas. Zapraszam.